Siemaneczko, witam wszystkich w odcinku na kanale z CS-a. Dzisiaj pootwieramy sobie parę nowych kapsułek, które zostały dodane do CS-a. Jak widzicie, są już mecze Austin, więc przejdziemy sobie do Pick'emu i zobaczymy w sumie, jak mi poszedł. No i zobaczmy. To jest, najbardziej mnie na pewno interesuje 3-0. Heroic w dwóch meczach wygrało, czyli powiem wam, że jestem na bardzo dobrej drodze, żeby tutaj trafić, jeżeli chodzi o Heroic. Teraz zobaczmy Complexity. Complexity niestety <laughs> przerąbało w pierwszym meczu tutaj z OG Red Bull 13-3. Także stali ostre wciry. Tutaj wygrali. Tutaj znowu przegrali, czyli wpadli teraz tutaj. No czy to już tak nie jest ważne, bo nie wygrają trzy razy, bo przegrali w pierwszym meczu. Zobaczmy sobie dalej. Dałem sobie tutaj Baita, Bait wygrał raz, Bait wygrał drugi raz i jest szansa, że oni wygrają. Mam nadzieję, że... Nie wiem, czy oni się spotykają z Heroic, ale jak spotykają się z Heroic, no to oby Heroic wygrało, jednak dostało się tutaj. Oni sobie mogą przegrać i tutaj sobie niech awansują. Tak samo tutaj mamy też Wildcard. Wildcard sobie niesamowicie poradził, ale ja ich dałem, że oni przegrają 0-3 i oni na razie przegrywają 0-2, także Metis Sport, nie Metis Sport, tak, Metis Sport, nie Sport, tylko Port. Mam nadzieję, że przegracie jeszcze jeden mecz, nie mówcie im tego, ale by było fajnie. I zobaczmy sobie drugą drużynę, którą dałem, że będzie 3-0. Przerąbali, przerąbali, no i mega, nie, mega, tylko boję się, że oni, czy oni się mogą tutaj spotkać? Mam nadzieję, że nie, bo była lipa troszeczkę, bo no jednak, no obie drużyny nie mogą przegrać naraz, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Także tak, tutaj sobie dobrze radzi ta drużyna, Wildcard też sobie dobrze radzi, Tylo też sobie całkiem nieźle radzi, czy nie? Tu przegrali, tu wygrali, tu przegrali, czyli jest 1-2-2. Mogą jeszcze to nadrobić, muszą wygrać teraz dwa mecze z rzędu i awansują. BetBoom wygrało, wygrało, nie, wygrało, przegrało. Tutaj jeszcze... Ciekawe, może teraz mają akurat mecz. Co my tu mamy?
Really in this game.
No mają takie kamizeleczki czerwone.
They're going to have to TYLOO continue.
Czy to oni?
They're now, in the rough position of being 1-2 down. They'll switch over to being and it's a situation where we have to just see whether or not everyone's actually firing at the same time.
Ciekawe, ale wróćmy sobie jeszcze na chwilę tutaj. OG dałem, że wygrają, awansują 3-1 albo 3-2.
It's just really alongside, looking himself.
A OG właśnie jest na drodze, żeby wygrać 3-0. No chyba, że teraz przegrają tutaj w tym meczu i sobie przejdą w tutaj
No one else was hitting. Just jam OG. That's not enough to fight.
First of all, massive congratulations, Buzz.
3-1 lub też 3-2, jakby przegrali dwa mecze z rzędu.
Tell us a bit about you guys on Ancient. You
No chyba, że przegrają 2-3, no cóż. Imperial Esports, ostatnia drużyna, na którą postawiłem. Tutaj przegrali, tutaj przegrali.
So yeah, good pick for us.
Także muszą teraz wygrać 3 mecze z rzędu, aby się zgadzało.
We are good at playing.
No cóż, ale powiem wam, że nie jest źle. Nie jest źle, myślałem, że będzie trochę gorzej. Tutaj troszeczkę ściszymy sobie. Aha, tutaj to znowu ten Red Bull sobie, jak oni się nazywają? O, po prostu OG, no okej, no okej. Przechodzimy sobie już do odcinka, do naszego tytułowego otwierania. Tu jakieś, aha, jest żetonik, są jakieś tam skiny. My sobie przechodzimy do pojemników i będziemy sobie otwierać nowe naklejki, które są dostępne w sklepie, czyli współpraca z Warhammer 40 000. Nie wiem, czy kojarzycie ogólnie, o co chodzi z Warhammer 40 000. Ja powiem tak. Za dużo nie znam tej gry. Wiem, że no na pewno osoby jeszcze starsze niż ja raczej grały w tą gierkę, ale naklejeczki mają fajne, więc sobie je otworzymy. Także lecimy z pierwszą, mamy Adeptus Astartes.
But yeah, of course, it's better than
No i mamy Ultramarines. Okej, taka, powiem wam, że dość prosta naklejka, chyba najprostsza, jaka mogła się trafić, ale no cóż. Zobaczmy z tych. No z tych to tutaj ten wolny kupiec wygląda dość ciekawie. Troszeczkę przypomina mi coś. Tak samo na przykład Katahan.
was a big transition.
Nie, nie chcę sprawdzić, ile kosztuje.
The smaller voice
Ale no powiem wam tutaj, że szczerze, że wszystkie naklejki są fajne. Na przykład to też fajna naklejeczka. Można sobie nakleić na jakąś broń.
big step up.
Także wydaje mi się, że nie ma złej naklejki z tej kapsułki.
So yeah,
O, i trafiłem tą, którą w sumie, która mi się podoba, także fajnie. Ja te naklejki sobie albo zostawię, albo nakleję na jakąś broń, ale to naprawdę musiałaby być taki skin do broni, który bym wiedział, że już zostanie ze mną, no bo szkoda mi tych naklejek się pozbywać, bo są dość specyficzne.
It just looks like you're busting
No tutaj niosące słowo wygląda mega, na troszeczkę tutaj mieni, jak się dobrze wymierzy słońcem, o.
very like the entire team chimed in.
Całkiem nieźle. No i mamy ostatnią, czyli Ksenosy.
T-side getting mounting that lead.
Ksenosy.
Side where we saw nicoodoz stepping
No to są nawet ciekawe te naklejki.
in his determination, playing off this time around, but still ending up also playing.
Kurde, ta Drukhari 2. Fajna. Tutaj Kobra.
From OG. You know, yesterday we saw them absolutely demolish their opponent game.
Uuu, glify Nekronów.
Second game was a little bit, then second game easy, and they
Ciekawe to wygląda. No zobaczmy, co to wyleci z tej czwartej kapsułeczki.
that's sort of like right. He started off like fire yesterday, slowed down a little bit in game.
O, no i fajna.
Strong.
Kulty.
Is that what we can?
Kulty genokradów.
The peak and the ceiling is very high, but the floor, and I guess the consistency.
2. Okej. Zobaczmy sobie, jak to wygląda wszystkie. Damy sobie najnowsze.
A couple of questions inside of myself.
No trzy naklejki wyleciały mi całkiem białe.
Medicine in a very like
Jedna taka dość kolorowa. Ale ogólnie ładnie to wygląda. Ładnie się prezentuje. Mi się podobają.
now
Wy jakbyście chcieli sobie potwierdzić jakieś kapsułeczki albo inne skrzynki, no to oczywiście zapraszam na G4. Chciałbyś powiększyć swój ekwipunek o nowe skiny albo zdobyć wymarzoną kosę? Wbijaj na G4, gdzie z moim kodem promocyjnym LookaSS masz 5% bonusu do wpłaty i skrzynkę Milspec na start. Otworzymy ją sobie, zobaczymy, co z niej wyleci. Na stronce macie też dostępne codzienne skrzynie, jak i skrzynie za wbijanie poziomu, który na początek naprawdę bardzo szybko się wbija i można sobie potwierać skrzyneczki. Formy płatności różne, takie jak Blik, przelewy, Visa, PSC, czy płatność skinami lub też krypto, który posiada dodatkowy bonus. Także polecam Ci tą stroneczkę oczywiście z kodem LookaSS i zapraszam do oglądania materiału. Czyli też partnerem dzisiejszego odcinka jest G4, oczywiście z kodem LookaSS, żeby sobie wpłacić. Pamiętajcie, żeby podać mi jakieś wpłaty, bo jak coś mi podeślecie jakąś wpłatę, to macie szansę na wygranie naprawdę fajnych skinów, w tym prawdopodobnie kosy lub rękawiczek i dwóch innych droższych skinów. Także zapraszam na Discorda, żeby poznać szczegóły dotyczące tych losowań. No i konkursik pewnie będzie jakiś dłuższy niż ostatnio, także serdecznie zapraszam, wbijajcie. No i co, powodzenia. I to by było na tyle w tym odcinku, także dzięki za oglądanie tego materiału. Mecze niech sobie lecą dalej. No i może coś jeszcze z tego będzie. Ile tu muszę mieć? 5 rezultatów w fazie pierwszej. No, powiem wam, że z tymi przegranymi może być git. Tutaj tylko już jedno jest uwalone, te dwa jeszcze nie są uwalone. I te też jeszcze tak w miarę, no najgorzej, no to tutaj te Imperial, bo przerąbali dwa razy, także no oni raczej już nie wygrają 3 razy z rzędu, ale reszta maksymalnie musi wygrać tylko 2 razy. Także mam nadzieję, że będzie git. Dzięki za oglądanie jeszcze raz, do zobaczenia, cześć, pa.